Robert w swoich przewidywaniach wojennych nie może uwierzyć, że w tej chwili Niemcy są bardziej oddalone od zwycięstwa niż w lecie 1940 roku. Ich triumfalny marsz przez Zagłębie Donieckie i stepy kałmuckie w kierunku Stalingradu i atak na Kaukaz imponują. Tłumaczę mu, że trzeba dobrze spojrzeć na mapę, aby zdać sobie sprawę, że jeżeli cała ta operacja jest na oko wspaniała, to w gruncie rzeczy wygląda na zdecydowanie ryzykancką. Oni sami sobie stwarzają drugi front. Nie trzeba zapominać, że okupacja Zagłębia Donieckiego nie podcina Rosji produkcji w takim stopniu, w jakim Niemcy chcą nas o tym przekonać. Poza tym Anglosasi pchają w nich jak w tuczną gęś i łudzą się, że Rosja im się odwdzięczy. Odwdzięczy się po rosyjsku, tak jak zawsze się odwdzięczała. Hitler twierdzi, że jego zwycięstwa są einmalig in der Geschichte. Przypominam Robertowi podobne zwycięstwa. Rok 1806. Wojna z Prusami. Napoleon nie szczędzi zgryźliwych uwag pod adresem Luizy Pruskiej, coś jak uwagi Hitlera o pani Roosevelt, czemu się zresztą nie dziwię. Ten nie lubił Luizy, ten ostrzy swój kapralski dowcip na Rooseveltowej. Po czym Blitzkrieg lepszy od niemieckiego. 10 października 1806 roku generał Maison bije Prusaków pod Schleiz. 14 października Jena, Auerstedt. 10 października kapitulacja Erfurtu. 17 października bitwa pod Halle. 18 października zdobycie Lipska. 19 października Murat wchodzi do Halberstadt. 20 października Lannes i Davout forsują Elbę. 24 października Napoleon w Poczdamie. 25 października zdobycie Spandau. 26 października wejście do Berlina. 28 października Murat na czele 10-tysięcznego korpusu kawalerii bije 16-tysięczny korpus Gwardii Królewskiej pod dowództwem księcia Hohenlohe i bierze do niewoli księcia Augusta Pruskiego, księcia von Mecklenburg-Schwerin, szwagra cara i generała Tauentzien i staje pod Prenzlau.
Wreszcie 29 października Lassalle na czele 1200 kawalerzystów zdobywa Szczecin, broniony przez 5000 ludzi i 150 dział. Tego nawet Wieniawa nigdy nie dokazał w Adrii. W 19 dni Prusy pobite są aż do Pomorza. Bez oddziałów zmotoryzowanych. Jeszcze tylko Davout opanowuje Niżną Odrę. Mortier bije elektora von Hesse-Kassel, zdobycie Lubeki i Magdeburga. Cała kampania pruska zostaje zakończona w 28 dni. I co jest einmalig in der Geschichte? Bije wszystkich po kolei. Tylko, niestety, gdy przychodzi do spotkania z Rosją, Blitzkrieg bierze w łeb. Pruska Iława jest właściwie krwawą łaźnią. To Charków, potem Friedland, to obecne zwycięstwa, wreszcie odwrót spod Moskwy. To dopiero przyjdzie. Ale nie jestem pewny, czy należy się tak bardzo na to cieszyć.